Właśnie trwa walka o warunkowe przedterminowe zwolnienie Dzikiego Preppersa z zakładu karnego. trzynastego maja odbędzie się rozpatrzenie wniosku i ty możesz się przyczynić do jego uwolnienia, do czego cię serdecznie zachęcam i w zasadzie proszę, pomóż, podpisz wniosek poparcia, który znajdziesz w zasadzie wszędzie, w biogramie, w linku w opisie tego filmu. Dla ciebie to będzie krótka chwila, ponieważ możesz złożyć podpis elektronicznie. Oczywiście istnieje też opcja, gdzie możesz sobie wydrukować dokument, zeskanować go już podpisany i wysłać nam na maila. Wszelkie dane od, odnośnie tego, jak to zrobić, masz w opisach filmu, również w tym, który widzisz tutaj na ekranie. Proszę cię, pomóżmy Dzikiemu, niech wyjdzie na wolność, niech tworzy dla nas, już za długo to wszystko trwa. Niech wróci do rodziny, niech tworzy dla nas dalej cenne materiały, projekty i mnóstwo rzeczy, których nawet nie, nie dostrzegaliśmy, kiedy jeszcze był na wolności. Bardzo cię proszę, poświęć krótką chwilę, złóż podpis. Będziemy ci wszyscy ogromnie wdzięczni, jako jedna wielka słowiańska rodzina. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, o co w tym wszystkim chodzi, to tutaj jest właśnie nagranie, gdzie Dziki sam, dzwoniąc przez telefon, mówi do ciebie, jak wygląda sytuacja. Proszę cię, dzisiaj jest sobota, może widzisz to gdzieś w weekend, masz chwilkę czasu, a to nic nie kosztuje, do niczego w zasadzie cię nie zobowiązuje. Dla ciebie to tylko złożenie podpisu, a dla Dzikiego, jego rodziny, jego przyjaciół to, to zmienia wszystko.